To jest próba metanowa. Magister inżynier Mazurkiewicz mierzy metan w odpadach z ubojni mięsnej. Przyłóż do środka, nad tym. Jest jakiś poziom czy nic?
Wiesz co, to pokazuje tak 100 ppm, ale to...
100 ppm, ale mów głośno, żebyśmy mieli na kamerę.
100 ppm.
Dobra.
Is it high?
No, 100 ppm.
Is that good?
Oh, it's like in... Na poziomie 100 ppm? 100 ppm? Okej. Ile pokazuje?
Nie, wiesz co, teraz chwilę. Wiesz co, tam mogło, wiesz, jeszcze jakiś czujnik mieć pamięć czy coś, czyli trzeba zawsze ze 2-3 razy poprawić.
Mhm. Jasne, oczywiście. Jest coś czy nic?
Właśnie nic nie ma.
Nic nie ma, tak? Czy jeszcze, że tak powiem, z kanału mogło być? Przyłóż teraz do środka, bez machania.
Wiesz, macham po to, żeby powietrze wpadło do środka.
Jasne, a jakbyś mógł jeszcze troszeczkę ten, że tak powiem, rozłożyć ten z świeżej masy, bo mogło teraz być, wiesz, zwiany, nie?
Ale
Czy rozwiany przez. Ile?
100.
Jednak jest emisja. Panie kolego, jak pan jutro będzie na YouTubie, to Rozpoznawalność pana wśród rolników <laughs> no się w ogóle na wsiach nie pokazał. Za te opłaty metanowe.
Że, ale to jest tak na granicy widzę, że tych 100, wiesz?
Mhm.
Że tak...
Musimy pamiętać, że to jest odpad z ubojni, tak? Konkretnie z czyszczenia żołądków krowich. Spróbuj jeszcze jedna tam.
Gdzie jeszcze jedno, co, gdzie tam?
No tam jakoś tak świeżo, wiesz. Zamerdaj. Staraj się kolegi tej przy okazji.
Gdzie mam doktorat, czy się tu gównem będę zajmował?
<laughs> Teraz od razu dawaj. Przyłóż, a nie machaj.
Ale to wiesz, to może nie być za bardzo, wiesz, przepływu powietrza. 100.
Czyli około 100 ppm, tak? Dobra.
Ale widać, że jest na granicy, albo ten metan bardzo szybko się uwalnia.
Tak, bo tu widzisz, że jest w tym momencie przepływ, tak? To wszystko jest. Przy okazji nagramy tego ptaszka tam.
Tak?
No.
Pobieramy drugą próbkę.
Ptaszek zaatakuje to. Piękny ptaszek.
Albo wiesz co? Chyba to może. Dobra, dobra.
Dobra, tyle byłoby na tyle tego przyrody.
Ale to pudło.
Teraz dobrze zapowiadający się naukowiec
Co robi dobrze zapowiadający się naukowiec w Polsce, tak?
Robert pomierzył, to teraz nikt pomierzy. W końcu zrobi ten doktorat i będzie kamerował.
Nagrywał się.
No może na weselach, wiesz, zawsze karierę zrobisz, nie? Dobra. Musimy pamiętać, że możemy tutaj wykorzystać bakterie, które są w żołądku krowim, ponieważ one tu już są, tak? I ich inokula są już zawarte, więc można po prostu spróbować.
Ale ciepłe.
No tak, bo to procesy, nie? To, że tak powiem, jak to świeże było złożone, to po prostu te procesy zachodzą, nie?
Myślę, że nawet warto byłoby, żeby Jacek to wykorzystał na namnożenie tych bakterii i zrobienie eksperymentu na nich.
Mhm.
Proszę. Jest. Dobra. To idziemy stąd, nie? Weź ten i... Oczywiście będzie cieplutkie. Nie masz tu pomiaru temperatury? Szkoda. Byśmy od razu wiedzieli ile. Zrobimy jeszcze pomiar jeszcze na tych odchodach owiec, tak? Chodź, bo już będziemy ładnie pachnieć, jak przyjedziemy do Poznania. Aha, jeszcze jeden pomiar, tak? 100 ppm?
Mhm.
Dobra, odsłoń troszeczkę, żebym widział. Dobra. Okej, dobra. Jak się teraz to nie nagrało, to kurczę blade. Okej.